Cześć, jestem Całek Pan TTK. Dzisiaj będę wam pokazywał, jak pobrać moje mapy z pana TTK, czyli mapy do Minecraft. Co jest do tego potrzebne, też będę nagrywał teraz. Dobra, przechodzimy na mój pulpit. Na moim pulpicie nie ma nic. Nic nie ma. Nie, czy są jakieś gierki. Fajną tapetkę mam. Od kolegi ze strony pobrałem. Pozdrawiam Rabita, jak oglądasz to. Dobra. Wchodzimy na Google. Tak, coś tu mi się popsuło. Miałem wszystko przygotowane. Ej, dobra. Mamy tutaj download WinRAR. Będzie potrzebna do tego WinRAR. Czyli pobieramy WinRAR. Klikam download, mamy już pobranego WinRARa. Klikam download, ten oczywiście link będziecie mieli w opisie do filmu. No i możemy tą stronkę sobie już wyłączyć. Tak, oczywiście jak pobierzecie tego WinRARa. Nawet wam go pokażę jeszcze raz, jak się pobiera. O, mi się długo nie pobiera. No i trzeba pokazać folderze. Proszę się nie psuć. I klikamy uruchom. Klikamy tak. No i klikamy dalej. Oczywiście wszystko będzie dobrze. Zapewniamy. Proszę się włączyć. Tak. Dobra, możemy to sobie włączyć i przechodzimy pod mój film. To jest film Skyblock. Tak. To jest Skyblock mój. No wchodzimy tu w link opisie, czyli na Mediafire. I to jest poradnik też dlatego, że mój kolega nie mógł tego pobrać. Tak. Nie wiem czemu. Czekajcie, się stronka nam załaduje, to też możemy wyłączyć już. Jak się zrobi, czy głos się nagrywa, to potem będzie wszystko wzmacniane. To proszę się nie martwić, że będzie mnie cicho słychać. Dobra, i klikamy oczywiście download. Tak. Babka troszkę waży. Nie. A myślę, że to mi się minuty pokazują, sekundy. Pozwólcie, że się napiję. Chciałbym się postarać. Ale odcinki z kamerką. Nie wiem, czemu mi takie reklamy wyskakują. Gównioki. Weźmy sobie. O. Pokorek mi spadł. Może na YouTube.
Korka od picia zgubiłem. Oczywiście wejdźmy na mój kanał. Tak, mi to się pobiera w formie notatnika. No. Nie wiem czemu, ale mi się tak pobiera. No, lagi. Czekajcie. Korek muszę znaleźć, o, znalazłem. Tak, piciu. Oczywiście zapraszam was do zasubskrybowania mojego kanału. I do wejścia na przykład w polecane, możecie zajrzeć na przykład do Doniaczka. Doniaczek 12 subskrypcji ma. Możecie na mój drugi kanał, czyli Pan TTK zajrzeć. Subskrybuję go, żeby być na bieżąco. No jest trochę chore, że subskrybuję swój własny kanał. No i właśnie odsyłam was do tego filmu i do tego. Nowa mapa niedługo wychodzi. No dobra, mniejsza w YouTubie. Ale ja muszę wejść w pobrane, gdzie to pobrane? Pobrane pliki. No, wchodzę w to, klikam otwórz w folderze. No i tu już trzeba wejść w procent, appdata, procent. Wchodzimy roaming, Minecraft i trzeba wejść w... Gdzie tu mam? Save, czyli saves. I po prostu trzeba otwórz za pomocą WinRAR Archivizer. Tak. No i Skyblock i po prostu przerzucam go do tego foldera. Ja tego nie będę robił, bo już mam to przerzucone, a w sumie można usunąć go i go wrzucić. Tu się kolejna mapa, tu się dwie kolejne mapy już robią. No! I to jest chyba na tyle w tym poradniku. Także więc jeszcze chciałbym was zaprosić na tego TS-a. Aktualnie siedzą tu takie osoby. Link do tego TS-a macie w opisie do filmu. Także więc na razie cześć. Do zobaczenia do kolejnego odcinka, który pojawi się już niedługo. Tak, nagrałem to programem Camtasia. Tak. Więc na razie cześć, do zobaczenia do kolejnego odcinka. No tak, chciałem wam pokazać, jak ja ten program nagrywam. Cześć, do zobaczenia do kolejnego odcinka. Zapraszam was na tego TS-a. Oczywiście serdecznie zapraszam do zalajkowania tego filmu i zasubskrybowania mojego kanału, jak i tego i pana TTK. Czy to będzie na obydwu kanałach, także więc mi to tam wisi. Ale 50 subskrypcji robimy challenge. Cześć, no cześć, do zobaczenia do kolejnego odcinka, bye!